Cześć, to Weronika, moja modelka. Dzisiaj Wam pokażę, jak robić fajne brwi dla klienta. Oczyszczamy na początku szamponem. Nie wybieram ja otłuszczacza ani wody micelarnej, dlatego że to strasznie wysusza cerę i później mogą być ubytki w farbce. Też chcę z Wami się podzielić sekretem, że zawsze przed koloryzacją nanoszę botoks na brwi i zostawiam na dwie trzy minuty. Później wycieram wacikiem z wodą, no i zaczynam robić te fajne brwi. Zaczynam zawsze od rysunku wstępnego. Dzisiaj będę robić pastą od Nick Mole białą. Ona jest bardzo wygodna, dlatego że nie jest ani pudrowa, czyli sucha, ani wilgotna. Ona jest taka po środku. Zaczynam od dołu i prorysuję takie fajne białe linie. Później sobie to samo dubluję na drugiej. Wymieszaliśmy farbkę Zola zero dwa zero trzy Warm Brown z Brownem w proporcjach dziewięćdziesiąt na dziesięć. dziesięć to jest brown. I chcę z Wami troszeczkę się podzielić sekretem to, że taki, jeżeli dziewczynka ma tą cerę taki żółty, ciepły, nie chłodny, to zawsze musicie sobie brać jakiś kolorek, czy to black, czy to jakiś warm brown, który ma fioletowy pigment, żeby troszeczkę zachłodzić, bo każda farbka na takich brwiach, jeżeli to light brown czy warm brown, będą, będzie dawać taki rudy odcień, dlatego zawsze musicie zachłodzić sobie farbkę. Nanoszę farbkę od dołu i zaczynam tam, gdzie są ubytki. Później już tam sobie farbkę przyciągam do góry. No i później to samo dubluję na drugiej brewce. Też bardzo ważne, gdy wymieszasz farbkę jeden z jednym utleniaczem, to musisz troszeczkę dać, żeby ona wstąpiła w reakcję. Niepotrzebno od razu nosić tę farbkę na brwi, bo mogą się różnić kolory na jednej brewce i na drugiej. Każda farbka, jeżeli ona jest z utleniaczem, to troszeczkę muszę postać, żeby wstąpiła w reakcję. No i teraz to samo robię o, na drugiej brewce. Zaczynam od dołu, tam gdzie mam ubytki. I sobie wychodzę do końcówki, później od, na początek. Farbkę wycieramy wacikiem z wodą, później sobie suchym wacikiem, żeby po prostu nie były wilgotne te brewki. Tak jak tutaj byliśmy, mieliśmy ubytki od dołu, to też będziemy prorysowywać w technice wąsiczkowej Flash Teamem od Elan. Wosk u mnie jest od Inlay, bardzo wygodny, bardzo go lubię. Zabiera i puszkowe włosy, i takie grubsze. Nie muszę ja dublować po dwa, po trzy razy nosić ten wosk na tą powiekę, tylko od razu mi zabiera. No i tutaj pęsetką też sobie troszeczkę pomagam.
I taki efekt uzyskaliśmy się, ale to jeszcze nie koniec. Regulacja, też uwielbiam regulację. Ja lubię, kiedy jest czysto, gładko i żeby żadnego woska nie zostało nam. Nie wiem, wszyscy mówią, że to jest bardzo dziwne, ale ja nie odpuszczę klienta, dopóki nie zrobię tą regulację, tą idealną regulację. Tutaj jeszcze sobie pomagam pęsetą. No i tutaj sobie ja prorysowuję włosy flash tintem od Elan w kolorze Cool Brown z truflą, bo blacka nie było. W proporcjach tak z sześćdziesiąt na czterdzieści. I prorysowuję takim pędzelkiem od Synthetic zero pięć, jest bardzo wygodny. Też pamiętajcie, że flash tint od Elan czy to od Sola Tattoo Tint nie zaciemnia włos, tylko pracuje z cerą. Po naniesieniu damy tak z dziesięć minut, żeby tam on wniknął w cerę. Później zmywamy waciekiem z wodą. Ja sobie tutaj troszeczkę początki podmyję, bo takie za bardzo intensywne. No i później będę wycierać waciekiem z wodą w całości brewki. Takie delikatne poczerwonienie jest, ale ono zniknie mi, bo to jest po wosku. Cera bardzo delikatna u nas, dlatego czasem mogą być takie poczerwonienia, ale raczej po czym zawsze pytać, czy używa pani czy pan retinol, bo jeżeli używa, to nie można woskiem. Pamiętajcie o tym, dziewczynki, bo to jest bardzo ważne, żeby nie zdrapać wosk z cerą. No i tutaj już wycieram wacikiem z wodą, bo już końcóweczka mi minęła troszkę ten czas. Uśmiechamy się. Lubię tą dziewczynkę, ona jest taka przemiła, bardzo lubię z nią pracować. Jest moja stała klientka. No, czas od czasu biorę ją jako modelkę. Taki bonusik. Uśmiechamy się, gadamy o swoim zawsze. Przyczesuję. Pamiętamy, że zawsze jak przyczesujemy, to wysuszamy włos. Dlatego czas od czasu, od czasu można sobie wyczesać szczoteczką, żeby po prostu nie był jakiś sklejony i tak dalej. Zobaczcie, jaki efekt u nas wyszedł. Weronika jest zadowolona. Tutaj nagrywam jakieś filmiki. Zobaczcie. No, księżniczka. Bardzo się podoba te brewki.